Dobry wieczór, dobry wieczór, kochani. Chciałem sobie jeszcze tutaj chwilę, że do nas mówi, kochani. Łukasza 10. Kochani, nie wiem jak z tym internetem, czy dobrze działa, bo ten internet coś tu znika. Dajcie znać, czy mnie słychać, czy mnie widać, bo coś mi tutaj znikło. Pawełek napisał: chwała i cześć Jezusowi Chrystusowi. Dobry wieczór, Marcinku, chwała Bogu za Ciebie, ale trafiłem. Błogosławię Ciebie w imieniu Jezusa Chrystusa. Chwała Bogu, kochani. Wiecie, ja nigdy nie wiem, kiedy głoszę, dlatego robię to na spontanie, dlatego że no, cały czas domowe rzeczy i sprawy i raz mogę, raz nie mogę. Chciałem podziękować Ojcu za Jego słowo, za to, że nas pobudza do tego, żebyśmy się zachęcali, żebyśmy się wspierali, żebyśmy wszyscy byli pobudzeni. Kiedy my wchodzimy do Słowa Bożego, kiedy my czytamy, rozmyślając nad nim, możemy widzieć wiele rzeczy, które na początku nie odkrywamy tego.
Przychodzi czas, kiedy my dojrzewamy w wierze i możemy wspierać się wzajemnie. To nie jest wyścig jakichś szczurów, tak jak w świecie jeden goni drugiego i próbuje go prześcigać w czymś. Tutaj czegoś takiego nie ma. Tutaj jesteś w relacji z Jezusem Chrystusem, tu jest bardzo mocna pokora, uniżenie przed Bogiem, żeby dostać zrozumienie tego, co Bóg tutaj dla nas chce mówić. Ale niesamowite to jest, że wszystko zostało mi przekazane od mego Ojca i nikt nie wie, kim jest Syn, tylko Ojciec, ani kim jest Ojciec, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Wiecie, mnie to tak ruszyło, ja sobie tutaj zaznaczyłem to i zobacz, że nikt z nas nie pozna Boga, jeśli Syn nie objawi tego. Wiecie, to jest niesamowite. Nikt Boga nie zna. Zobaczcie, jest tyle wiele religii różnych o jakimś Bogu wiedzą coś, ale nikt nie wie, kto, co, jak. Dopiero ludzie, którzy dostają obecność Ducha Świętego, Syn Jezus Chrystus objawia prawdę Słowa Bożego i te Słowo nam ożywia. Dzisiaj miałem trochę rozmów różnych na internecie z różnymi ludźmi. Różne rzeczy opowiadają, Boga nie ma, że to naturalne, że coś tam, wiecie, to jest tak, że to jest tylko rozum, który nas blokuje przed duchowością. Ludzie czegoś, czego nie widzą, czegoś, czego nie rozumieją, od razu zaprzeczają, nie? No tak często jest. Wielu z was pewnie, co słucha też tutaj mnie, też na razie tylko słucha, nie? Ale kiedy dostajesz obecność Boga i za nim podążasz, Bóg ci to powolutku odkrywa i coraz więcej wiesz. Cześć Kindzia, chwała Bogu za ciebie, cześć kochana. Wybaczcie, ten internet dzisiaj troszeczkę słaby, jakbym nie widział coś, to nieraz nie wskakuje, więc nieraz jest z internetem słabo. Mam nadzieję, że mnie słychać to, co mówię, bo nieraz tu się dzieją różne rzeczy. Chciałbym taki przeczytać przed tym 10, jeszcze to mnie też tak ruszyło, w 9 od 57 do 62 i zacznę 10 przeczytać. Przeczytam 10, pomodlę się, podziękuję Bogu. Tak dam wam kilka wskazówek, jak za Panem Bogiem podąża się, to musimy wytrenować w sobie takie nawyki dyscyplinowania, żebyśmy wiedzieli, że dyscyplinę, jeśli nie mamy, to nie będziemy wzrastać w Bogu, bo to jest oczywiste. To jest, tutaj nie ma co nawet dyskutować. Każdy z nas wie, że jeśli nie będziemy się odżywiać, będziemy słabi. Ja przed chwilą zrobiłem godzinę spaceru i wiem, że to mi daje dotlenienie mojego ciała, gdy jest leniwy. Dlatego ja zapieram się sam siebie i idę to robię, żeby być rześki, żeby krążenie lepsze było, żebyśmy po prostu mieli tą siłę do działania. Ja chcę być tak jak w duchu mocny, tak i w ciele, bo jeśli ja jedno albo drugie coś zakombinuję, to będę słaby, albo tu będę słaby, albo z tamtej strony, więc musimy współdziałać z Bogiem, żeby działać w takim namaszczeniu i sile w Nim.
Bo wiemy o tym, że Pan Bóg współpracuje. Oczywiście te ciało nam przeszkadza trochę walki w duchu, ale daje nam żywot taki do takiej energicznej, takiego energii i kondycji, żebyś mógł służyć. Bo jeśli nie masz kondycji, to jesteś taki, wiesz, ospały w ogóle. Cześć Longinku, chwała Bogu za ciebie, coś tu wskakuje mi. Nikt nie może przyjść do mnie, jeśli go nie pociągnie Ojciec mój, który jest w niebie. Amen. Ojciec ustanawia w Chrystusie, a Chrystus Pan objawia nam Ojca i to się nazywa objawienie Jezusa Chrystusa. Amen. Paweł to napisał, ale kochani, wiemy o tym, że my to już wiemy jako już bracia, siostry, a są ludzie, którzy tego nie rozumieją, kompletnie nie wiedzą i jakoś próbują to umysłem zrozumieć. To tak nie działa, kochani, to umysłem nie zrozumiesz. To przychodzi objawienie od Boga przez Ducha Świętego i to On daje to. Nie poddawaj się. Dzisiaj miałem rozmowę z jednym bratem, jedna siostra się nawraca, jeszcze nie jest ochrzczona, próbuje to wszystko zrozumieć umysłem. Nie próbuj, nie próbuj, proszę cię, bo się zmęczysz. Chciałem tylko jeszcze tak zachęcić nas do tego, że Słowo jest dla nas żywym pokarmem i te Słowo ma w nas pracować, jeśli ty nim się rozkoszujesz. To nie jest, że ja bym teraz przeczytał szybko, ja chciałbym troszeczkę wolniej, ale żebyśmy zrozumieli, co Bóg do nas tutaj mówi. I żebyś wiedział, że to jest jakaś cena. To nie jest tak, że my sobie przychodzimy do Pana Boga i robimy sobie co chcemy i sobie robimy jajeczka, tak jak widzę na załączonych obrazkach, jak ludzie sobie jaja robią z Pana Boga i sobie przychodzą, wychodzą, odchodzą, wiecie, robią co chcą. I to jest niebezpieczeństwo. Chciałbym cię ostrzec, bo to jest naprawdę niebezpieczne. Cześć Julcia, chwała Bogu. Chwała Jezusowi Chrystusowi za to, że tu jest, za Jego obecność, za Ducha Świętego, za to, że mogę z Nim tu być, że to On wykłada, a ja tylko przemawiam. Ja dziękuję Mu za to, że mogę przemawiać, że mogę wykładać, że mogę czytać, że mogę nauczać dzięki Jego łasce i dzięki Jego łasce też Ty możesz to zrozumieć. Ja dziękuję, że mogę to wykładać, ja dziękuję, że mogę nauczyć, ale Ty też podziękuj Bogu za to, że możesz to zrozumieć, bo to On jest ten, który daje zrozumienie. Cześć Aniu, ale miło Was widzieć, kochani. Nie śpicie, ja też nie śpię jeszcze. Chciałem bardzo się podzielić słowem, bo dzisiaj mnie tak ruszyło to, że właśnie to Ojciec przez Syna daje objawienie tego wszystkiego. Więc chwała Bogu za Was, serduszka moje kochane siostry i bracia. Jestem serdecznie błogosławiony i bardzo dobrze, kiedy widzę moich braci, kiedy wzrastają, kiedy słuchają słowa, kiedy możemy się wspierać, kiedy jest ciężko, kiedy jest dobrze, kiedy jest aleluja i do przodu, kiedy jest trud, kiedy jest ściana, kiedy jest po prostu tylko modlitwa, post i w ogóle odejście od tego wszystkiego, żeby po prostu odpocząć. Będę czytał, kochani, i będę krok po kroku, chciałbym, żebyśmy byli zachęceni, ok? Niech Bóg daje wam ochronę, niech aniołowie teraz staną koło nas, a wierzę, że stoją, żebyśmy mieli tutaj dobry zasięg, żebyśmy mieli dobry słuch, dobre oczy, żebyśmy widzieli w duchu, żebyśmy mieli wizję tego, co Bóg chce dla nas zrobić. Ok, pierw 9 od 57.
Chodzi o to, że tutaj apostołowie mieli też dylemat, kiedy byli wybierani przez Jezusa Chrystusa nad tym, żeby coś jeszcze zrobić ze starym życiem, ok? Pewnego dnia, gdy byli w drodze, ktoś złożył Jezusowi deklarację. Chciałbym ci towarzyszyć wszędzie, gdzie tylko pójdziesz, lecz Jezus tak mu odparł. Przyjacielu, czy przemyślałeś koszty? Cześć Marcinku, chwała Bogu, mój braciszku. Słuchajcie, to jest bardzo ważne. Przyjacielu, czy przemyślałeś koszty tej decyzji? Lisy bowiem mają swoje nory, a ptaki swoje gniazda, lecz ja, jako człowiek, nie mam na ziemi własnego miejsca. To jest mocne, kochani. Nie mam żadnego miejsca. Wiemy o tym, że kiedy idziemy za Jezusem, nie mamy miejsca swojego. Działamy, służymy, bo jesteśmy na misji. To nie nasze miejsce. To jest chwilowa taka pielgrzymka, którą tutaj działamy, którym tutaj spacerujemy. Musimy o tym wiedzieć, dlatego chciałbym Cię zachęcić, że oddanie Jezusowi to jest taka cena, ale cena wieczności. To, co tutaj przeżyjesz, to chwała Bogu z Bogiem, ale to jest nic w porównaniu na to, co przygotował Bóg tym, którzy Go kochają. Ojejciu. Kiedyś nie wiem, z kim to rozmawiałem, chyba z Marcinem, naszym Pawlaczkiem kochanym. Marcin chyba jak w taksówce rozmawialiśmy, że pomyśl sobie twój najlepszy dzień razy 1000 albo razy tam ileś. To jest właśnie to, co Bóg przygotował dla tych, którzy kochają Go i objawi. Tak samo ci, którzy przeciwstawią się Bogu, odrzucą Go, twój najgorszy dzień razy 1000. Ja tak tylko mówię sobie, wiecie, to na pewno nie jest 1000, to jest więcej. Bo wiecie, jakie są złe dni, jakie jest stany depresyjne, jak nie chce się człowiekowi żyć. Wiecie, jak to jest, nie? A to jest w porównaniu nic na tej ziemi. To jest taki pikusik, pikusik. Dlatego chciałbym, abyśmy byli rozpaleni, przeszli te trudy razem, wzmacniali się, posilali. Cześć kochana Celinko, dziękuję bracie Marcinku, że jesteś posłuszny Duchowi Świętemu za to, że jesteś wierny szafarze, przekazujesz te prawdy Bożego Słowa. Halleluja! Dziękuję za piękne słowa. Tak, dokładnie, razy, nie wiem ile tam Marcin dałeś tych zer, miliony, tryliony. To może być takie doświadczenie. Więc chciałbym, żebyśmy wszyscy byli na tym pokładzie. Po to to głoszę, po to zachęcam, po to sam przechodzę trudności, zmagania, żebyś wiedział, że Bóg wynagradza to, co przechodzisz. Najpierw, żeby zdobyć nagrodę, pierw są trudy. Najpierw, żeby zdobyć mistrzostwa w zawodach, musisz trenować. I wtedy wygrywasz. Najpierw, żeby wyzdrowieć, musisz przejść jakąś chorobę, zwitaminizować, odpocząć, zregenerować się, ale później owoc tego jest, kiedy wspaniale się czujesz i znowu korzystasz z życia. Wiesz, jak to jest, nie? Okej, kochani. Kiedy indziej wezwał on jakiegoś człowieka słowami: chodź za mną. Ten zaś odparł: Panie, daj mi czas do chwili, aż ojciec mój zestarzeje się i umrze, a wówczas chętnie pójdę za tobą. Słyszycie to?
Tak często ludzie mówią, a jeszcze zrobię to, a zrobię tam. Ten zaś odparł: Panie, daj mi czas chwili, gdy ojciec mój się zestarzeje i umrze, wówczas chętnie pójdę za tobą. Temu Jezus odpowiedział: nie oglądaj się na swoje stare ziemskie życie. Troski o sprawy światowe pozostaw tym, którzy są duchowo martwi. Ty zaś chodź za mną, aby dobrą wiadomość o Bożym Królestwie została ogłoszona wszystkim. Jesteś? Bo wiemy, że wielu nie usłyszało. Już wielu dzisiaj umarło. Już wielu dzisiaj w wypadku zniknęło. A my często, a nie, wiesz, Marcin, jeszcze chwilę, jeszcze tutaj domek, jeszcze kariera, jeszcze, wiesz, zadbam o swoje zdrowie, tego super, fajnie, że zadbasz o zdrowie, tylko najważniejsze, żebyś najpierw Królestwo Boże, a resztę rzeczy będą dodane. Nie może być to odwrotne, bo nigdy nie będziesz głosił, nigdy nie będziesz gotowy, nigdy nie będziesz przygotowany. Od razu ci mówię, nie ma drogi na skróty, nie ma pierwsze coś ułożę. Mój brat już wyjechał, nie wiem, bracie, czy jesteś tam jeszcze, nie wiem ile jesteś już na wyjeździe. I on mówi: Marcin, jak założę dom, kariera, to zacznę poznawać Jezusa. Już nie wiem ile lat tam jest i dalej go nie poznaję. Chwała Bogu, że jeszcze żyje, że Bóg mu daje jeszcze łaskę, że żyje. Wiecie, takie mówienie, że ja se będę za Jezusem szedł, to naprawdę masz wiarę. Ja powiem ci, jak takie rzeczy ludzie do mnie mówią, to mówię, ale masz wiarę, że ty tyle lat i tam mówisz se, kiedyś będziesz poznawał Boga. Wow, okej, lecimy dalej. Jeszcze inny człowiek, słysząc wezwanie Jezusa, tak powiedział: Panie, dobrze, pójdę za tobą, lecz pozwól, że najpierw pożegnam się z rodziną i przyjaciółmi. Temu Jezus tak rzekł: posłuchaj mnie. Kto bierze pług i rozpoczyna orkę, lecz ciągle ogląda się wstecz, nie jest dobrym oraczem. Znamy to? Podobnie jak ten, kto postanawia iść za mną, lecz nieustannie wzdycha z tęsknotą za swym starym życiem. Jesteśmy tam, kochani? Tacy ludzie nie są użyteczni dla Bożego Królestwa. Chciałem to przeczytać, kochany bracie, siostro, kochany człowieku, który poznajesz Jezusa Chrystusa. To nie jest zabawa, że my se będziemy na pół gwizdka iść za Jezusem. Dlatego często tak ludzie myślą sobie, że Jezus to jest taki nalepka, o teraz Jezus tu pisze, jest tylko Jezus może. I jest, i okej, fajną koszuleczkę ma i teraz robię co chcę. Jeśli zakładasz taką koszulkę, to pamiętaj, że twoje życie ma być wzorem do naśladowania. Ja nie mówię, że jesteś idealny, że wszyscy jesteśmy idealni na Bożej drodze, ale jesteśmy w procesie uświęcania i Bóg chce, żebyś naśladował Go pomimo trudów, pomimo zmagań.
Jeśli ty oddajesz Bogu życie, Bóg cię będzie prowadził, objawiał ci coraz więcej rzeczy i będzie naprawdę cię wspaniale używał i wspaniale będziesz mógł widzieć, jak królestwo się poszerza. Chciałbym, żebyś poszerzał królestwo w prostocie serca. Najlepsze, co może być, prostota serca. Czym prościej, czym łatwiej, czym szybciej to zrozumiemy, tym naprawdę będziemy widzieć wielkie pobudzenie. Ja to mówię z przekonaniem.